Schron pogotowia alarmowego.
Właśnie, wejść do takiego schronu bez historii to tylko tak naprawdę...
No nie, nie, nie bardzo wiadomo, czemu to służy.
Cześć, w dzisiejszym odcinku podróż, wycieczka do fortu w Piątnicy. A latarka jest?
Jest, jest, jest przygotowana.
Bo się przyda.
Nie, latarka jest konieczna. Jeżeli chcemy wejść w, tor, w forty trochę głębiej, w tunele, to latarka jest konieczna.
To proszę Państwa, co jeszcze trzeba zabrać? Latarkę? Wodery się przydadzą, bo słyszałem, że w tym...
Nie do końca, nie do końca. Wszystko zależy od tego, jaki jest rok, jaka jest pogoda, czy deszczowa aura, czy nie. Bo bardzo często bywa, że na samym dnie, na jednym z korytarzu jest woda i wtedy, jeżeli ta woda występuje, no to przejść jest to niemożliwe. Atrakcja turystyczna jest duża według mnie, drugiej takiej w, w okolicy tutaj nie ma.
Bo mówi się schron czy bunkier?
To znaczy schron to jest tak z języka polskiego, natomiast bunkier to z, nie, z niemieckiego. Ja staram się mówić, że to jest schron. Jeżeli w moim towarzystwie to tylko nie, nie zwracam uwagi, ale staram się w otoczeniu mówić, żeby używać takiego y, nazwy schronu.
Latarka do którego będzie potrzebna?
Latarka będzie potrzebna tutaj, wejdziemy do tunelu.
Do tunelu.
To jest do tunelu, do tunelu, który poprowadzi nas do y, dna fosy.
Jakiego?
A przypominam, że fosa w Fortach Piątnickich była to fosa sucha. I tymi tunelami można było wejść do fosy suchej na dno, czyli do kaponiery. W każdym narożniku fosy znajdowały się kaponiery, które były...
Ale widzę jeszcze, panie Ryśku, ten, no te jak to, zawiasy, tak? To brama była żelazna.
Tak, no tak, tak. To była brama zabezpieczona i były zamykane. Tu były przechowywane stanowiska ogniowe do...
To co, przy, przygodo, czas start, proszę Państwa. To jeszcze na razie widno, ale zaraz się zacznie.
Coraz ciemniej, już coraz ciemniej.
Co, coraz ciemniej. Kocham Julię. A tu najbardziej trzeba zwracać uwagę jednak chyba pod nogi, prawda?
No niestety i tu jest trochę, tu jest zawsze sucho, bo tutaj deszczu nie ma, woda będzie na samym, na samym końcu, ale tu sucho jest i to zawsze jest mm, kurzu dużo, brudu dużo, no ale z tym nie można się sobie uporać się.
No, proszę Państwa, taka atrakcja turystyczna to tylko chyba w gminie Piątnica.
Wszystkie forty były zabezpieczone w prąd, wodę.
Prąd, czyli tędy pociągnięto?
Tak. To widać tutaj ślady po kablu, który był pociągnięty sufitem i dawał oświetlenie.
A prąd, co, co agregaty pracowały?
Agregaty. Każdy był wyposażony w agregaty prądotwórcze.
A jaka tutaj panowała temperatura?
No trudno mi powiedzieć, ale to było na pewno nie temperatura zimowa, to była raczej jesienna, na tyle, bo też tu prze, przebywali też żołnierze.
O! Przepraszam, widzicie, co się dzieje.
O!
I od tego, tak, i od tego, i od tego momentu tu jak występowała woda, w zależności od tego
I cały czas spada. Tutaj można pokazać.
najwyższy poziom wody określony.
Najwyższy poziom wody aż tak wysoko?
Tak. I wtedy nie było mowy, oby, żeby tu wejść i zobaczyć.
No ale panie Ryśku, kiedy tak było? Był pan tutaj tak, że aż tyle...
Ja, ja tego stanu wody nie pamiętam, ale pamiętam wysoki stan wody, kiedy nie było mowy o, o wejściu. Dzisiaj y, resztki wody, ale na tyle, że nie przeszkadza, żeby wejść dalej.
Tak. Trochę śmieci mamy.
No, trochę to mało powiedziane.
No tak, bo żeby tu uprzątnąć, to trzeba było popracować i to... Takie zagłębienie. Co, toaleta?
To wszystko wskazuje, że to była jakaś studzienka wodna. Natomiast toaletę w tym korytarzu znajdziemy w innym miejscu.
A, znajdziemy w innym miejscu.
Tak, to płytki jeszcze są.
No, proszę państwa.
To jest pomieszczenie trochę większe, które wskazuje, że była klatka schodowa wyposażona w wiele innych pomieszczeń.
No tak, czyli tam były, można powiedzieć, pierwsze piętro.
Wyposażona w schody. Teraz, teraz tak, teraz tylko widać fragmenty, że schody z parteru prowadziły na schody. Proszę wyżej zobaczyć. Są tylko ślady, że były schody.
Tak, czyli z tamtej strony szły schody, schody, schody. I tam można było przechodzić dalej. A panie Ryśku, pan te schody to pamięta?
Nie, już jak ja tutaj zacząłem przychodzić, schodów już nie było.
Bo i te są chyba, gdzie pan stoi, są do, do, dosztukowane. Bo te oryginalne to po prostu były...
Tak, to było, to było taka samoróbka, po to, żeby y, mo-, można było wejść wyżej, zobaczyć, przejść, to taka samoróbka była schodów. To na pewno nie są schody oryginalne.
Panie Ryśku, ale pan powie, jakoś ciężko uwierzyć, no. Teraz my jesteśmy, yy, mamy, <clears throat> wszystko jest yy, uprzemysłowione, zmechanizowane. A to jak to budowali?
No właśnie, budowali. <laughs>
Re, ja wiem, że ręcznie, ale ile tu pracy trzeba?
My też, my też zastanawialiśmy się, jak piramidy egipskie budowali. <laughs> Podobnie się też tutaj, no.
No, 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 no to za cara.
Także za cara, tak, za cara. Yy, znam tylko takie fakty, znam takie fakty, że te nasypy ziemne różnego rodzaju,
Może musieli, co, panie Ryśku? O, ja nie wiem, czy wy to widzicie, proszę państwa. To jest taka petarda, że ten tunel to kilkadziesiąt, nie więcej. Oleż.
no to tak gdzieś około stu metrów pewnie.
Ale co najważniejsze, w miarę czysto jest. Nie ma tak, jak trochę było niżej. Tu też widać ślada, ślady po elektryfikacji, ale oprócz elektryfikacji były jeszcze otwory, w których padało światło i to wzdłuż tego korytarza. To może następnym, tam będzie lepiej, lepiej widoczne, bo tutaj trochę jest zamazane.
Aha, że padało światło do, do tego tunelu.
Tak, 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 tak. Tu proszę zwrócić uwagę, że co jakiś czas jest taki otwór do sofy i z, tej, z tego otworu on ten otwór daje światło. Tam jest małe wejście rozszerzające się, czyli coraz więcej światła. I to światło, które pada do tunelu, na drugą stronę ściany i tu zamontowane było lustro, które to światło rozpraszało. I w ten sposób korytarz był oświetlany. Oczywiście to nie było dzienne światło tego, ale na tyle, że można było się poruszać.
Że było widać, nie?
I co chwilę taki otwór i lustro jest, istnieje, było, które dawało możliwość.
Co to malowane? Jedna warstwa, druga.
Pewnie, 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 pewnie przed laty coś tam było malowane, bo, ale, ale kto to robił, jak to trudno powiedzieć.
Panie Ryśku, sprawdzaliście kiedyś na napisy? Czy by, by, były te oryginalne?
Nie, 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 nie widzieliśmy i jakichś tam napisów specjalnie nie widać.
Bo czasami w schronach są. Ja, ja nie mówię o tych graffiti, tak? Czyli takich...
No nie, nie, to to wiadomo, czyja to jest y, szkoła i kto to robi.
To to wiadomo. I teraz to też kolejne lustro. Prawda? Tutaj tak samo było.
Tak, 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 to samo kolejne lustro. I tak przy każdym takim otworze otwór i lustro. I
Panie Ryśku, ależ gmina Piątnica to ma petardę.
o, proszę, po, ponownie to samo. Ślady widzę, zamontowane lustro.
To, to tylko w noc muzeum tylko to przyjechać.
Chcę powiedzieć, że Noc Muzeum próbowaliśmy od czasu do czasu coś robić, ale też takiego dużego wzięcia nie ma, ponieważ tu jest już ciemno, teren nieoświetlony dookoła fortów, a ponadto w mieście jest tyle propozycji na miejscu, z których ludzie korzystają.
Mhm.
Tu już trzeba było wyjechać, dojechać, wybrać się, a ponadto obiekt, jak mówiłem, nieoświetlony cały jest.
W gminie Dąbrowa Białostocka sołtys na swojej prywatnej działce posiadał schron bojowy, którego tak po prostu przerobił, że można w nim nocować, jest prąd, łazienka i tutaj pociągnąć światło, to po prostu...
W Łomży też przy ulicy Nowogrodzkiej na, ter- na terenie podwórka był też schron yy, prywatny, jak z tego wynika, no ale przykro powiedzieć, przeznaczony na śmietnik.
Tak?
Tak.
A tutaj? Co, co to było?
Trudno powiedzieć, to jakieś wejście prowadzące do jakiegoś tam tunelu, tak, ale to nie jest wysoki, to tak jakby trzeba było tam na czworakach przechodzić.
Tu jeszcze jeden może tu.
To jest, to jest ciekawe.
Ale, ale to, to jakie grube, to nie? To proszę Państwa, to
To jest ciekawe, bo to już jesteśmy na dnie fosy. Otwory strzeleckie są, przez które prowadzono ogień. Jedno stanowisko, drugie. I tutaj to nie była żadna dziura, wyrwa, tylko na, tu były w tych otworach postumenty, na którym były zamontowane środki ogniowe. A po to i dlatego, tak, po to i dlatego, że podczas wystrzału one nie, drżą i w ten sposób nie przenosiły drżeń na ściany, na mury, tylko na tym postumencie były.
działa, tak? O, proszę.
Drgania przyjmowały postumenty. To samo i tutaj.
Ale skradziono te wszystkie, nie? Baterie.
To już nie mam pojęcia, kiedy to było, jak to było, bo ja już jak zacząłem tutaj uczęszczać, to już tego nie było.
Panie Ryśku, ale w ogóle zdradzi pan swój sekret. Pana pierwsze wejście tutaj i no to kiedy to było? Od kiedy zaczął się pan tak interesować historią?
To właśnie gdzieś około roku dwutysięcznego.
O! I, i razem z, z panem Ludwikiem?
O, o roku dwutysięcznym.
Tak, tak to było? Wasze stowarzyszenie? A, a w jakim kierunku chcieliście się rozwijać?
Tak, my, my, to jest tak, my y, zorganizowaliśmy w klubie garnizonowym najpierw koło zainteresowań, to było w roku dwa tysiące drugim. Koło zainteresowań, które miało cel poznawanie tradycji militarnych, orężnych Wojska Polskiego. I po dwóch latach działalności przyszło na głowę, że no, żeby coś robić, trzeba mieć środki finansowe. Nie? Środki finansowe trzeba gdzieś pozbyć. A żeby pozbyć, to trzeba stowarzyszenie założyć. I w dwa tysiące czwartym roku zorganizowaliśmy stowarzyszenie. Pierwszym prezesem był pułkownik Tadeusz Warec, który jednak wyjecha-, wyjechał z Łomży, zrezygnował i od tego czasu prezesem był Stowarzyszenia Klubu Ludwik Zalewski, który niestety szóstego stycznia zmarł.
Panie Ryśku, i co razem wspólnie z panem Ludwikiem udawało się to po prostu, kręciło się?
Kręciło się, mieliśmy jeszcze przyjaciół, ludzi, którzy razem z nami w stowarzyszeniu działali, robili. No i, no i tak jakoś się kręciło to.
Aż do...
Początkowo, początkowo to Ludwik miał to w, w, w dzierżawę, ale nie dawał rady, nie dawał rady wandalom. O, to są kraty, które Ludwik pozakładał, pozamykał, bo na każdej posesji, która jest u kogoś, jeśli coś się stanie, to, to właściciel odpowiada.
Mhm. Odpowiada właściciel posesji.
No i Ludwik tego się bał, dlatego też tak, o, wy, wy, nawet tutaj gdzieś traktorami przyjeżdżali, wyrywali to wszystko, niszczyli i po trzech czy czterech latach no, musiał zrezygnować.
Co się stanie z fortami, jak zabraknie takich pasjonatów jak, jak wy?
Forty będą.
Forty będą, no bo, bo jakie mury.
Forty będą, ale, a ludzie też się znają. O, kolega Adam już tutaj
O, cześć Adam.
bakcyla, bakcyla <laughs> łapie.
No dobrze, że przekazujecie młodym.
No tak jest, no. To są, to są dziedziniec forteczny, tak właśnie uformowany.
Dziedziniec. No ale...
Za tym, dziecin, za tym dziedzińcem były obiekty koszarowe, czyli budynki koszarowe, ale w tej chwili one już po wojnie były rozwalone, zniszczone. Tam są gruzy zarośnięte, że te, także śladu nie ma, gruzowisko zarośnięte drzewami i krzewami.
No dobrze, panie Ryśku, to ja spytam, ten dziedziniec, czyli te nasypy, to kiedy powstawały? Początek dwudziestego wieku?
Nie, nie, nie. One powstały w momencie budowania. Forty, w ogóle twierdza Łomża i te forty powstały, ich projekt powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, a budowę rozpoczęto w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym. I wszystkie te forty, poczynając, było ich pięć. Dwa po stronie łomżyńskiej i trzy po stronie piątnickiej. I wszystkie zaczęto budować od roku osiemdziesiątego dziewiątego i wszystkie były w formie ziemnej. Rozpoczęto od fortu czwartego, piątego w Łomży, a w Piątnicy był fort pierwszy, drugi, trzeci. W, w, w Łomży zaczęto budować wcześniej, tutaj troszkę później, ale później...
Ale miejscowa.
No tak, ale to trzeba powiedzieć, że kiedy, kiedy forty żołnierzom wojsku służyły do obrony Łomży, ziemi łomżyńskiej, a to był na przykład rok tysiąc dziewięćset dwudziesty, kiedy Rosjanie atakowali, szli przez Łomżę na Warszawę, to ten teren był czyściutki, to nie miało prawa być nic na, na, na odległości przynajmniej trzech kilometrów.
A tak, tak. To panie Ryśku, pan powie, w, w, kiedy one najbardziej się przysłużyły?
One przysłużyły się, dziwne może to jest, ale forty tu w Piątnicy zostały wybudowane przez wojska carskie, przez cara. Ale oni z tego nie skorzystali, ponieważ oni wybudowali, ale w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Polacy,
Polacy.
Polacy skorzystali i skorzystali przeciwko atakującym Rosjanom, bo oni od północy szli w kierunku Warszawy. I tu zostali zatrzymani na okres pięciu dni od dwudziestego ósmego lipca do drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Do któregoś tu możemy wejść, panie Ryśku?
A później, a później, a później w roku we wrześniu trzydziestego dziewiątego również Polacy wykorzystali w obronie przed nacierającą armią pruską.
O, proszę.
A tutaj można od dołu.
Od dołu do któregoś można wejść.
Proszę, tutaj, proszę, tutaj jest wejście.
Nie, to tak kiedyś było.
No, innego wejścia nie ma. Tylko jest taka, z drugiej są otwory strzeleckie. Powiem tak.
Bo po, po śmierci Ludwika objąłem dowo-, do, dowodzenie stowarzyszeniem.
Funkcję prezesa, tak?
Jak długo będzie, nie wiadomo, <laughs> ale, ale na razie ktoś musi to robić.
I jakie macie cele, jakie, te, jakie teraz najbliższe akcje, co będziecie chcieli
Już ro-, najbliższe to jest w maju. W maju robimy, w maju, ósmego maja będzie, organizujemy apel pamięci z okazji osiemdziesiątej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej i to będzie w środku, w Piątnicy przy obelisku żołnierzy trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty.
w maju? O której godzinie?
Później o godzinie dziewiątej trzydzieści, ósmego maja.
ósmego maja.
Później przychodzimy tu na strzelnicę i tu będą samorządowe zawody strzeleckie ziemi łomżyńskiej. Ale w ramach tych zawodów strzeleckich dokonamy odsłonięcia i poświęcenia tablicy pamiątkowej pułkownika Ludwika Zaleskiego.
Mogę zaprosić y, wszystkich turystów do Piątnicy na ósmego maja?
Oczywiście. Oko-, oczywiście, że tak. No, tak jest, tak jest, tak trzeba.
Bardzo dziękuję za wycieczkę. To
Dziękujemy i zapraszamy.
ósmego maja.
Tak jest.